Halo, halo, witam bardzo serdecznie, ja jestem hajtv i dzisiaj zrobiliśmy zakup, właśnie kupiliśmy Logitech G pięćset dwa Lightspeed. To jest myszka, którą używa Mongraal. I słuchajcie, jeżeli pod tym odcinkiem dobijemy dwa i pół tysiąca łapek w górę, ta myszka pójdzie dla was. Dlatego właśnie w tym momencie zostaw łapkę w górę, napisz w komentarzu, dlaczego właśnie ty miałbyś ją wygrać. No i bierzemy, bierzemy udział, zostawiamy łapeczki w górę, spełniamy wymogi i może, może rozdamy, ale to wszystko zależy od was. No i za chwilkę będzie unboxing, prezentacja myszki w gierce, omówienie, omówienie pewnych funkcji i tak dalej, i tak dalej. Nie jestem specjalistą, dopiero się uczę, także ja już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Pamiętajcie, jeżeli wam się podobają tego typu odcinki, że kupujemy jakiś sprzęt i go rozdajemy, e, to pamiętajcie, wesprzyjcie Haja łapką w górę i dobrym komentarzem. Ja będę bardzo zadowolony. No i przejdźmy do odcinka. A więc dobra, jesteśmy już na unboxingu. Tutaj znajduje się myszka, którą obecnie używam. Jest to Logitech G Pro bezprzewodowa. Jak możecie zauważyć, nie ma kabelka. Według mnie jest mega, mega koks. Naprawdę jest super myszką. Leciutka, wytrzymała i mega dobrze się gra. Tutaj mamy nowiuteńką myszeczkę Logitech G pięćset dwa Lightspeed. No i wydaje mi się, że nie ma co tu więcej gadać. Przechodzimy do openingu. Mamy folię, więc robimy pyk. Dobra, już folii nie ma, więc przechodzimy do dalszej części openingu. Jak się ją otwiera, proszę Państwa? Dobra, otwieramy ją w następujący sposób. Po prostu ją wysuwamy. Dobra. O. Ula la la la, proszę Państwa. No, powiem Ci, jeżeli miałbym wybierać tą, a tą, to jeżeli bym patrzył tylko pod wygląd, to wybrałbym tą. Ej, mega dobrze wygląda. Bardzo ładnie się prezentuje. Te, ile ona ma w ogóle przycisków? Patrzcie, jeden przycisk, drugi przycisk, trzeci, czwarty, piąty, szósty, osiem przycisków. Patrzcie. Pyk, czekajcie, zrobimy sobie wyostrzenie. Ej, złapię ostrość. Złapało chyba. Patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem przycisków. Proszę Państwa, tutaj wygląda mi to na bardzo konkretną mysz. Jest troszkę... Waga jest na pewno większa od tego Logitecha, ale powiem Wam, prezentuje się naprawdę znakomicie. Jeżeli chodzi o wygląd i o jakość, dużo przycisków. Ale do czego są te przyciski, ty? No oczywiście, no to, to ja to rozumiem, że mogę sobie zbindować przyciski e, te po lewej stronie i te, ale tutaj, proszę Państwa, mamy e, celownik. Czy możemy tutaj E, może tutaj jest wbudowany au-, auto aim i Mongrul z Czech, a tak naprawdę Mongraal, dlatego tak dobrze strzela, bo tutaj ma aima, czyli tutaj, o, widzę gościa, pyk, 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 pyk i same głowy. Dobra, co jeszcze tutaj mamy? Lecimy dalej, pyk, pyk, e, lecimy dalej. Co się tutaj jeszcze znajduje, proszę państwa? E, takie pudełeczko to odkładam na bok. Tutaj bodajże mamy ciężarki. Jak jestem, jak dobrze myślę. Czekajcie, ciężarki. Powiem wam, że opakowanie jest naprawdę niezłe. Tak, mamy ciężarki i mamy oczywiście gniazdo U S B do ładowania i żeby wpiąć po prostu do komputera. Ciężarków chyba nikt nie używa, bo według mnie im myszka jest lżejsza, tym lepiej się gra w różne gry. To potrzebujemy, a resztę zamykamy. Odkładam naszego pudełka. Jak kupowałem tą Logitech G Pro bezprzewodową, to powiem wam, że pudełko było mega tandetne i w ogóle w środku było tandetnie, a tutaj jest fajnie. Mamy oczywiście jakąś naklejeczkę, mamy jakieś e, tak naprawdę badziewie, którego się nie używa. Ej, patrzcie na to! Fortnite! Dzień dobry, panie Fortnite, to jest myszka specjalnie pod Fortnite'a zrobiona. Tutaj mam jakąś instrukcję obsługi, to nie potrzebujemy, ja się na tym znam. No i oczywiście ten kabelek jest bardzo ważny, tak? Mm, tak jest, mamy właśnie, to jest mega ważny kabelek, to jest zwykły, zwykły chyba kabelek U S B, e, ale on jest mega ważny, bo ponieważ e, mamy takie, takie, e, o tutaj, czekajcie, nie ma ostrości, halo, ostrość, przepraszam bardzo, nie mam sp-, e, sprzętu do unboxingu, dopiero się uczę. O, chyba jest ok. Dobra, tutaj mamy coś takiego i to jest mega ważne, bo ponieważ to wpinamy w to, o, i podpinamy do komputera i wtedy nasza myszka łączy się z tym, a jeżeli, a jeżeli chcemy podpiąć myszkę do ładowania, no to wpinamy to tam. Dobra, zaraz to ogarniemy. E, widzimy się za chwilkę w Fortnite'iku już z nową myszką. I przypominam, jeżeli zostawicie dużo łapek w górę, wydaje mi się, że próg dwa i pół tysiąca łapek w górę jest przekonujący, to rozdam tą myszkę dla was. Eee, wydaje mi się, że to będzie spoko układ, bo myszka kosztuje pięćset pięćdziesiąt złotych i jest kozacka. Eee, już, już widzę po wyglądzie, więc wysoki próg łapek, ale też fajna nagroda, dlatego piszcie w komentarzach, dlaczego byście chcieli zgarnąć tą myszkę. No i co? Widzimy się w Fortnite, ja już nie przedłużam, pstrykam palcem i lecimy. Dobra, jesteśmy już w Fortnite'iku, lecimy sobie na jakąś miejscówkę, nie wiem, polećmy na rekina. No i słuchajcie, e, to jest Logitech G Pro, to jest Logitech G pięćset, e, pięćset trzy. E, odkładamy moją starą myszkę, bierzemy nową myszkę do łapy, lecimy sobie na rekinka i słuchajcie, jakie odczucia, jakie odczucia, e, Jako że pierwszy raz trzymam tą myszkę w dłoni, e, przyciski są bardzo, bardzo takie ostre, mają ostre krawędzie, e, krawędzie. E, Logitech G Pro ma takie łagodne i ma wbudowane to jakby do środka, tutaj są na zewnątrz. E, tutaj właśnie ta myszka, którą aktualnie używam, ma na pewno więcej tych przycisków, bo ma aż chyba siedem, e, dwa, cztery, sześć, siedem przycisków ma, z czego mm, nie wiem, nie wiem, nie wiem do czego służy jeden przycisk. Tutaj jedną, jedną bardzo ciekawą y, sprawą jest taka, taka, że jak klikam ten przycisk, to scroll mi leci, chłopie, jak chomik yy, w tym, w klatce, a jak już kliknę, to scroll normalnie wchodzi tak, jakbyś wchodził po schodach. Nie wiem, czy wam to wytłumaczyłem, czy nie, ale wrzucę wam... O. Pięknie. Dobra, hardkorowo się strzela. Jest, zawsze jest taki, taka nowość, nie? Jak masz nową myszkę, to tak się dziwnie gra. Nie, no ciężko się przy, przyzwyczaić, ale zaraz ogarniemy temacik. Mam nadzieję, że tutaj uda mi się wyjść z tej miejscówki. Tylko gdzie ona jest? Gdzie jest Sky? Dobra, uff. Gościu mnie prawie porobił, stary. One hitem praktycznie. Nejdy. To bot. Dobra, jest gościu. Dwóch. Dobra, leży. Jeszcze jeden. Ty, on tam kampi. Ej, panowie, on tam kampi w środku. Ty, C cztery, ale cwaniak, ty. Ej, i co? I on tak może całą gierkę kampić w kiblu? Ja nie mam pytań. Nie mam pytań. Myślałem, że już wszystko wiem na temat Fortnite'a, ale to mnie zjadło psychicznie, stary. Gość normalnie siedzi w kiblu, nie chce wyjść z kibla. Dobra, wyszedł. I schował się do kibla, czat. Ej, widzicie to? Jezu! Czat, czy wy to widzieliście? Gość wyskoczył z kibla, poszczelał do mnie i się schował. Nie, to są jaja, stary.
Ty, on do mnie celuje. Nie, nie celuje. Kumpli szuka, dobra, nieważne. Zostawmy go. Nie no. Nie no, to jadę, bo jeszcze, jeszcze za teamowanie bana dostajemy. Sorry, byku. Ale no miałem mieszane uczucia. Sorry, musiałem cię opie porobić, bo ty mnie chciałeś porobić, więc ja cię porobiłem. No i tak się skończyła nasza przyjaźń, stary. No, krótka piłka, no. Tak być nie może. No chłop jakoś nie ogarnia. Mega dobrze! Tak zwany amator. Ja, ja jestem amatorem, R P G bym sobie dał, Jezu, ej. Napiszcie w komentarzu hajtv to bot, proszę was. No, to, to już macie jedną wycieczkę, nie? To już macie jedną wycieczkę. Gościu! Co się prujesz? Ej, ale mi się dziwnie buduje. Naprawdę, bardzo dziwnie mi się buduje. Nie no, muszę go porobić. Aha. Fajnie, że taka pompa nie siada, nie? Bo hajtv jest botem. Dlaczego hajtv botem jest? Dlaczego hajtv botem jest? A dobra, lecimy, lecimy, lecimy. No, czat, bo ja tutaj wam opowiadam moją historię życia wziętą i nie kończę. A więc zacznijmy od początku. Rano wstałem, byłem z psem na dworze. Po czym nie trafiam spiderkiem, bo mam dziwną czułość. Dobra, nieważne, to nie ma nikogo, to są boty. Eee, ej, i znowu nie dokończyłem. Słuchajcie. Czemu ten gość się nie buduje? Halo? No, teraz obiecuję wam, że kończę już historię moją życia wziętą. Słuchajcie, rano wstałem, byłem z psem na dworze, po czym byłem w Żabce po napój energetyczny i napój gazowany na live'a, po czym wróciłem do domu, odpaliłem live'a, skończyłem live'a, pojechałem do sklepu po myszkę. No i wróciłem do domu. Zostawić myszkę, spakowałem się, pojechałem na wieś na parę tam godzinek, bo babcia Marzenki miała urodziny. Po czym wróciłem do domu i siedzę i nagrywam dla was film. Dlatego bardzo to docencie, zostawcie łapeczkę w górę. Tym bardziej, że jutro jest live'ik. Dobra, sto piętnaście dostał, więc pokczam totalny.
Gościu używa launchpada. A był mój. Mamy pod sobą jeszcze jednego. On chyba to jest. Najgorzej to jest Midas. Ale się dziwnie buduje, panowie. B- bardzo mi się dziwnie buduje, no! Wiecie co, ja ucieknę, ale dostanę lasera, na sto procent dostanę lasera. To jest milion, milion procent pewne. Panowie, panowie, zostawcie Titanica. Mega, bardzo ciężko mi się buduje, nie mogę się przyzwyczaić do nowej myszy, naprawdę. N- nie troluję, nie troluję, mówię prawdę, nie kłamałbym was. Ta Iris, która mnie podjeżdżała. Dobra, od strefy się wywaliła, ale głupia. Ty, ognisko. Nie, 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 nie. Dobra, jakie... Nie! Nie! <laughs> Panowie, panowie. Przegrałem. Przegrałem. Ale bardzo dziękuję za oglądanie. Ale przegrałem przez gościa, który wygrał gierkę. Jest mi przykro. Ale powiem wam, że myszka spoko. Tylko denerwuje mnie bardzo to, że ma takie ostre przyciski. Ale oceniam ją osiem na dziesięć, bo dał, dałbym radę się przyzwyczaić. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, że rozlosujemy tą myszkę, bo tak naprawdę nie zamienię G Pro na tą myszkę, bo po prostu no, bardziej mi siedzi w łapie, bardziej mi się podoba. E, ustalmy, że ten mecz, który wam pokazałem, uznajemy, że to wszystko z, z zmęczenia, tak słabo mi poszło. Także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, hej!